Bardzo proszę, wspieraj ten kanał. Liczy się każda złotówka.
Witam Państwa. Maciej Kokorniak, Telewizja Nowy Poznań. Dzisiaj kontynuujemy cykl Kibole. Naszym gościem jest dzisiaj Jarosław Kiliński, wieloletni były prezes Stowarzyszenia Wiara Lecha.
Dzień dobry.
Na początek standardowe pytanie, od którego zamierzamy zawsze zaczynać nasze wywiady. Powiedz mi, jak zaczęła się Twoja przygoda z kibicowaniem?
To jest wbrew pozorom nie aż tak długa historia jak w przypadku innych kiboli. Ja się zacząłem angażować się w kibicowanie dopiero na etapie liceum, a w zasadzie tuż po zakończeniu liceum znalazłem się na Bułgarskiej raz i drugi i zostałem już potem na dłużej. Także nie jest to tradycja rodzinna. U mnie w domu nikt poza mną wcześniej na mecze nie chodził, ale ktoś musiał zacząć i wpadło na mnie.
Mhm. A powiedz, bo faktycznie, znaczy podkreśliliśmy tę kwestię, że jesteś byłym prezesem Stowarzyszenia Wiara Lecha. Powiedz mi, jak wygląda dzisiaj Twoja relacja z Lechem Poznań, z kibicowaniem?
To jest na szczęście tak, że kibicowanie się nie traci. W związku z czym jak już ktoś kiedyś zdecydował się wybrać klub swojego życia, któremu będzie kibicował, to jest skazany na kibicowanie do śmierci. To gorzej niż z małżeństwem jest, bo małżeństwo można rozwiązać, a z kibicowania się nie da zrezygnować tak łatwo. Więc jak najbardziej kibicem Lecha oczywiście jestem, natomiast w pracy stowarzyszenia, czy już w jakieś tam bieżące rzeczy związane z kibicowaniem w takim zakresie, w jakim to czynią dzisiejsi nasi następcy, moi następcy, to oczywiście nie, bo jestem takim już bardziej kibicem zwykłym, emerytowanym, który tam co jakiś czas na trybunach się pojawi z przyjemnością mniejszą lub bądź większą mecz obejrzy. No teraz w zasadzie tylko przed telewizorem.
No tak, ale to tak jak w zasadzie prawie wszyscy.
Dokładnie.
W zeszłym tygodniu rozmawialiśmy z Piotrem Podolczakiem, kibicem o, powiedziałbym, faktycznie większym stażu niż twój, twórcą prywatnego Muzeum Lecha Poznań.
Bez wątpienia.
No, zaczynając ten wywiad, mieliśmy jak gdyby zupełnie, zupełnie inną intencję, natomiast w trakcie jego wywiadu okazało się, że mamy do czynienia z sytuacją dosyć zaskakującą. Mianowicie mamy prywatnego kolekcjonera, który posiada bogatą kolekcję pamiątek dotyczących Lecha Poznań, które mogłyby być udostępniane wręcz niemalże mamy do czynienia z potencjalnym jednoosobowym wkładem do Muzeum Lecha Poznań.
Natomiast Lech Poznań jako instytucja, ludzie z nią, również z nią związani, nie są zainteresowani tak naprawdę, jak się okazuje, stworzeniem tego muzeum. Co ty na to?
Znam kolekcję Piotra i miałem okazję ją oglądać na jednej z wystaw, którą organizował na Uniwersytecie Adama Mickiewicza. Jest rzeczywiście imponująca. Co więcej, jest jeszcze kilku przynajmniej kolekcjonerów, kibiców Lecha, którzy mają w swoich domach równie cenne pamiątki, chociaż może nie w takim wymiarze, w jakim ma Piotr, bo wydaje się, że przynajmniej z tych osób, które ja znam, jest liderem i rzeczywiście ubolewać należy nad tym faktem, że te pamiątki, mimo chęci tych kolekcjonerów, mają tylko i wyłącznie charakter prywatny, bo nie mogą ich udostępnić w żaden sposób zwiedzającym, nie mając możliwości na przykład uczynienia tego poprzez Muzeum Lecha. I to jest taki problem, z którym ja się w zasadzie stykałem prawie od samego początku mojej kibicowskiej drogi, a zwłaszcza w momencie, kiedy powstawało Stowarzyszenie Wiara Lecha i kiedyś na starym stadionie w zasadzie nie było takich możliwości, żeby zorganizować coś takiego jak muzeum. Liczyliśmy na to zawsze jako kibice i wysłuchaliśmy też pewnie kilku co najmniej obietnic w momencie, kiedy była poczyniona inwestycja w postaci budowania nowego stadionu, że tam takie miejsce musi się znaleźć, bo dla klubu z takimi tradycjami takie miejsce jest po prostu nieodzowne. Tak? To nie jest kwestia tego, że Lech jest zwykłym klubem, którego historia jest banalna i nic nie warta, tylko to jest rzeczywiście klub, który przez te wszystkie lata swojego istnienia nie tylko zdobywał trofea, ale też wrył się w świadomość poznaniaków bardzo mocno. I te tradycje, które udało się wypracować, one gdzieś powinny mieć swoje miejsce na tyle otwarte, żeby każdy, kto zaczyna swoją przygodę z kibicowaniem, kto chciałby pokazać dzieciom, dlaczego ten klub na przykład jest tak bardzo ważny dla niego, no takie miejsce po prostu powinno funkcjonować. Od takiego miejsca mógłby się odwołać, mógłby przyjść, pokazać. No, każdy klub europejski, światowy, który chce być wielki, ale jest wielki dla nas i powinien być wielki dla innych, takie miejsce po prostu musi mieć. Tak? I do końca Jest to dla mnie sytuacja niezrozumiała, już wracając do puenty i do odpowiedzi na pytanie, dlaczego tak się dzieje, że 15 lat po wybudowaniu stadionu tego muzeum nadal nie ma, mimo że już gdzieś tam te rozmowy dotyczące jego powstania były nieraz na całkiem zaawansowanym poziomie. Wydawało się, że już tuż, tuż gdzieś ktoś za chwilę to uruchomi. Nie wiem, czy to jest tylko kwestia tego, że jest ryzyko pewnie spore, że takiej muzeum nie byłoby, nie generowałoby zysków, ale to przecież nie o to chodzi w muzeum, które ma być przekazicielem tradycji, żeby ono było jednocześnie maszynką do zarabiania pieniędzy, bo to kompletnie chyba nie rozumiemy w tym momencie idei takiego przedsięwzięcia.
Znaczy, po ostatnim wywiadzie z Piotrem, ja przyznam szczerze, że zacząłem się sam zastanawiać nad tym, co się stało. I ja mam, to jest taka moja osobista, robocza hipoteza, że tak naprawdę ten, nazwijmy to, rynek klubów piłkarskich, on się zmienił. Wtedy, kiedy myśmy rozpoczynali przygodę z kibicowaniem, ja na pewno w mniejszym stopniu, ty z Piotrem na pewno większym, wydaje mi się, że kluby piłkarskie, one sprzedawały tak naprawdę emocje. W międzyczasie ten rynek został zawładnięty przez tak naprawdę niewyobrażalne wręcz pieniądze. I mam wrażenie, że my jesteśmy troszeczkę chyba takimi dinozaurami, które oczekują, być może jest tak, że po prostu oczekujemy czegoś, czego już będzie trudno nam tak naprawdę zaoferować. Takie mam wrażenie, bo no, Lech zamiast sprzedawać emocji, tak naprawdę realnie sprzedaje piłkarzy. No, patrząc na to, jak to wygląda od strony dzieciaków, moi chłopacy też, tak, no, też trenowali z Fundacją Lecha, to mam wrażenie, że Lech sprzedaje marzenia, tylko sprzedaje marzenia dzieciom i ich rodzicom. I w tym momencie, czyli coś, co tak naprawdę konstytuowało wspólnotę, mam wrażenie teraz konstytuuje <clears throat> troszeczkę może samolubne dążenia ludzi i być może tutaj jest pies pogrzebany. Nie wiem, jak sądzisz?
Wiesz, no to jest bardzo interesująca teza i wydaje mi się, że może być w niej sporo racji, to znaczy z drugiej strony można powiedzieć, że Lech ostatnio sprzedaje emocje tyle, że negatywne, natomiast rzeczywiście jest tak, że To jest kwestia podejścia, które zawsze było do końca nieobecne w momencie, kiedy holding Amica zainwestował w Lecha, czyli 15 lat temu. Ten sztafaż emocjonalny zszedł na drugi plan i on na ten plan jest cały czas spychany. Rzeczywiście tam się wielu kibiców odnosi takie wrażenie, liczą przede wszystkim zyski i tabelki, tylko że no to nawet biorąc poprawkę na to, co rzeczywiście się dzieje na rynku piłkarskim na świecie, ten biznes będzie zawsze powiązany z emocjami, bo jeżeli nawet chce się sprzedawać piłkarzy, to łatwiej ich sprzedać z piłkarzy z klubu, który jest rozpoznawalny, który rzeczywiście gra o jakieś najwyższe cele, skutecznie przede wszystkim o te cele zabiega i który przyciąga do siebie zainteresowanie mediów, a zainteresowanie mediów budzą również kibice i to się w zasadzie wszystko ładnie nam powinno splatać, czyli wracając do punktu wyjścia, no powinien być taki pomysł jak Muzeum Lecha, nawet jeśli jest deficytowy, gdzieś tam wpisany w strategię budowania marki klubu. Ale no nie jest i to jest pytanie, na które ja nie znam odpowiedzi, dlaczego rzeczywiście, czy rzeczywiście jest to tak, że tylko i wyłącznie ten biznes w postaci sprzedawania piłkarzy jest w tej chwili na tyle wystarczający, żeby zaniedbać wszystko inne, czy po prostu ktoś gdzieś tam jest na ten aspekt kompletnie ślepy.
A kto powinien być twórcą takiego muzeum? Klub, kibice, miasto, wszyscy razem?
To jest kolejne dobre pytanie. Klub, jak już widzimy od lat kilkunastu, raczej nie, bo gdyby chciał, to by już pewnie był. Kibice sami tego też nie zrobią, bo nie mają możliwości, żeby mieć odpowiednie pomieszczenia, wynająć je, wyposażyć i na dodatek jeszcze zadbać o ich obsługę. Więc myślę, że może gdzieś tam, jeżeli w ogóle jest to możliwe, to jakaś taka inicjatywa wspólna miałaby wreszcie szansę na zrealizowanie.
Okej, no to pewnie będzie trzeba coś dalej temat, jak to się kolokwialnie mówi, pociągnąć w takiej sytuacji.
Znaczy, jeśli się nie udało do tej pory klubowi, jeśli się nie udało i nie uda kibicom, to może jeżeli byłaby taka jeszcze też inicjatywa ze strony miasta, To ostatecznie właściciela stadionu, tak? To może mimo wszystko udałoby się jakoś pogodzić te wspólne interesy i oczekiwania, bo myślę, że sporo osób kibicujących Lechowi jednak mimo wszystko bardzo chętnie zobaczyłoby te wszystkie puchary i koszulki, i trofea, i rzeczy, które są związane z historią Lecha na własne oczy wreszcie. Myślę, że spokojnie można liczyć na odzew wśród kolekcjonerów, bo przynajmniej <clears throat> kilku, których ja znałem, <clears throat> o których wspomniałem na początku, <clears throat> bardzo chętnie by swoje zbiory udostępnili, więc może tędy jest droga, może jedyna droga w tej chwili do tego, żeby to muzeum zaistniało.
Myśmy się zastanawiali nad taką opcją złożenia projektu w ramach budżetu obywatelskiego. Nie wiem, pisałbyś się na taki projekt?
No,
Znaczy nie mówię, żebyś go napisał, tylko chodzi o to, czy wsparłbyś go.
rozumiem. Nie, oczywiście ja jak najbardziej, bo to pytanie brzmi, czy byłaby taka wola ze strony i miasta, i mieszkańców, żeby taki projekt zagłosować. Myślę, że to jest kwestia zaangażowania kibiców, na to zaangażowanie na pewno można liczyć. Jeśli udałoby się sfinansować takie muzeum z budżetu obywatelskiego, to przynajmniej władzom klubu odszedłby ten chyba ich w tej chwili największy problem w dyskusji na temat muzeum, czyli pieniądze. Skoro nie udało się od żadnej innej strony, to jest to chyba ostatnia szansa na to, żeby w ogóle muzeum w najbliższym czasie powstało. Myślę, że sensowny bardzo pomysł.
Wspomniałeś o emocjach też niekoniecznie pozytywnych. Pamiętam, to samo pytanie zadałem Piotrowi Podolczykowi, więc zadam je również tobie. Czy gdyby nie było Legii Warszawa, to należałoby ją wymyślić?
Zdecydowanie. Zdecydowanie. Jeśli chodzi o emocje piłkarskie, emocje kibicowskie, to przecież zawsze musi istnieć jakiś wróg, do którego można się odwołać, w którym się można przejrzeć, więc nawet gdyby nie było Legii, to na pewno byłby to inny zespół. Złożyło się akurat na stolicę. No, zresztą nie jest to nic, nic dziwnego w środowisku kibicowskim, zawsze stolice budzą jakieś emocje częściej negatywne niż pozytywne, więc <laughs> tak jest, więc tu akurat nic dziwnego, natomiast oczywiście zdecydowanie tak, no, trzeba było wymyślić Legię, gdyby jej nie było.
Tak. Podobny status ma Real Madryt na przykład. Mhm. Wracając jeszcze do emocji, wielu ludzi zarzuca, powiedzmy, nazwijmy to kulturze stadionowej. My po poznańsku mówimy kulturze kibolskiej, dlatego że dla nas, poznaniaków, kibol to jest w porządku gość.
Jest wiele takich organizacji, które zarzuca no, tej kulturze stadionowej jak gdyby takie rozsadniki, jak oni to mówią, nazizmu w ogóle i jakichś strasznych w ogóle, strasznego naruszania dobrego imienia wszystkich dookoła i tak dalej. Co na ten temat sądzisz?
Dobrze, że zawsze przy tej okazji, znaczy nie dobrze, że zawsze przy tej okazji zapominają o tych strukturach kibicowskich, które są rozsadnikami komunizmu, a jest ich przynajmniej kilka w Europie i na świecie. I to zdecydowanie w bardziej czytelnej, jasnej i oczywistej formie niż te zarzuty, które gdzieś tam rytualnie się powtarzają, a które no, tak naprawdę nie mają nic wspólnego z rzeczywistością, bo poza jakimiś tam epizodami z lat 90. z trybun polskich, to ja w zasadzie kompletnie nie potrafiłbym przypisać jakichkolwiek atrybutów nazistowskich, a zwłaszcza już w tej chwili do któregokolwiek z klubów, czy do któregokolwiek z grup kibicowskich, które funkcjonują w Polsce. Natomiast to, że kibice są nieprawomyślni, no to oczywiście budzi zrozumiałą złość wśród tych osób, bo oni sobie zawsze wyobrażają, mam takie wrażenie, że wszystko powinno być zgodnie ze sztancą podawaną w jednej redakcji z Czerskiej, w drugiej redakcji z Wiertniczej, a cokolwiek odbiega, to należy to natychmiast przeprasować i wtłoczyć w te ramy, które są jedyne dla nich czytelne i odpowiednie. Natomiast oczywiście jest to moim zdaniem na szczęście skazane na niepowodzenie, bo kibic jest człowiekiem krnąbrnym i sam doskonale wie, co chce robić. Nie potrzebuje do tego pouczeń ze strony samozwańczych cenzorów politycznej poprawności.
Mhm. A powiedz jeszcze tak na koniec takie pytanie, bo tutaj mówiliśmy o Lechu Poznań, tak naprawdę, natomiast no cały ten rynek piłki nożnej faktycznie zmienia się bardzo i w tej chwili, tak jak patrzałem sobie na dzieciaki, które grają tam w ramach, powiedzmy, rozgrywają sobie 10-11-latkowie jakieś mecze w ramach tam Fundacji Lecha Poznań, to oni do tego podchodzą już niesamowicie poważnie. Tam jest, można powiedzieć, już pełna profesjonalizacja, biznesplany, oczekiwania wobec dzieci budowane już w zasadzie na <laughs> najbliższe 10 lat.
Mhm.
Powiedz mi, jak sądzisz, to wzmocni futbol, osłabi, czy też nie będzie miało wpływu na jego dalszy rozwój?
Mam wrażenie, że oczekiwania rodziców, zwłaszcza tak naprawdę czasami zabijają całą radość z uprawiania futbolu przez te dzieci, bo to przede wszystkim w tym wieku powinna być dobra zabawa. Oczywiście element rywalizacji jest tam konieczny, bo w jakiejkolwiek dorosłej karierze z tą rywalizacją przyjdzie im się spotkać, w związku z czym jakieś tam nawyki powinny być również trenowane, od tego są specjaliści zatrudniani przez klub. Natomiast wydaje mi się, że tego typu rosnąca presja na to, że syn będzie maszynką do zarabiania pieniędzy, po prostu jest drogą donikąd, bo tak naprawdę trzeba sobie, moim zdaniem oczywiście, wzbudzić jakiś taki solidny dystans do tego, co potrafi i jaka będzie droga życiowa dziesięciolatka, czy tam siedmiolatka, tak, czy nawet dwunastolatka, bo jakakolwiek bardziej nieszczęśliwa kontuzja potrafi zakończyć w ciągu jednej minuty marzenia o karierze, niezależnie od tego, jakkolwiek taki chłopak, kadet byłby utalentowany, w związku z czym niech oni mają tą presję, tak by było najlepiej, wzbudzaną rywalizacją z rówieśnikami, ale niekoniecznie niech odczuwają presję wzbudzaną przez rywalizujących rodziców.
Mhm. To jeszcze już teraz tak zupełnie na koniec takie pytanie luźne. Masz swojego ulubionego piłkarza Lecha Poznań?
Znaczy ja się, wiecie, a w historii to oczywiście tak, bo to tak wydaje mi się, że z biegiem lat człowiek się troszeczkę uodparnia na bycie fanem konkretnego piłkarza.
Oczywiście uwzględniając całą historię.
Ja zawsze lubiłem i lubić będę i cenić najbardziej Piotra Reissa. Z tych oczywistych chociażby względów, że to taki był
Walczyk.
symbol też tego okresu, w którym ja tutaj najbardziej się angażowałem w życie kibicowskie, jakby się zawsze gdzieś tam ten ikoniczny Piotr Reiss, nasz kapitan, w tych czasach funkcjonował.
Mhm.
No, miałem okazję też zobaczyć, jak gra Mirek Okoński, więc tutaj jakby to nazwisko również paść musi. Natomiast z obecnych piłkarzy to staram się w ogóle nie przywiązywać do nazwisk, dziś są, jutro ich nie ma. Może kiedyś wrócą, w większości nie. Życzę im oczywiście powodzenia, natomiast to już zostawiam, powiedzmy, młodszym kibicom te emocje związane z kibicowaniem jakiemuś konkretnemu piłkarzowi.
Okej. Dziękujemy Państwu bardzo za uwagę. Maciej Kokorniak.
Dziękuję bardzo, Jarosław Kiliński.
Bardzo proszę, wspieraj ten kanał. Liczy się każda złotówka.